Pamiętam, kiedy puszczałem swoją pierwszą reklamę na Facebooku. I powiem Ci, towarzyszyły mi wtedy bardzo mocne emocje. Natomiast to nie była ekscytacja. To był strach. Strach przed tym, co się za chwilę miało wydarzyć. W mojej głowie leciały cały czas myśli: kurczę, wypuszczam swój pierwszy produkt, a co jeśli ludzie mnie wyśmieją? Kim ja w ogóle jestem, żeby uczyć ludzi? Albo na przykład ktoś zaraz kupi mój produkt i stwierdzi, że to jedno wielkie gówno i że niczego go nie nauczyłem. I to jest właśnie syndrom oszusta. I chcę ci powiedzieć coś, co może zabrzmieć trochę dziwnie. Te odczucia były wtedy dobre. I jeśli ty dzisiaj masz podobne, kiedy myślisz o swoim biznesie online, o tym, że zaraz możesz wypuścić swój produkt, założyć swój biznes i zacząć zarabiać na swojej wiedzy, ale czujesz tam w głębi serducha, że masz takie obawy, jak ja miałem kiedyś, te kilka lat temu, to jest to dobre, bo to oznacza, że ci zależy. I to oznacza, że jesteś już na tym etapie, kiedy właśnie powinieneś to zrobić. Uwierz mi. Natomiast z drugiej strony jest to równocześnie jedno z największych kłamstw, które blokuje największą ilość osób przed startem. Dlatego dzisiaj rozbroimy sobie to na kawałki i pomogę Ci przejść przez to, aby wyzbyć się syndromu oszusta i zacząć działać z własnym biznesem online. Zatem co? Bez przedłużania startujemy. Cześć, ja nazywam się Kamil Fiszer, jestem twórcą kursów online oraz pomagam innym ludziom zmienić ich życie, wprowadzając ich w świat biznesu online. Widzisz, istnieje pewne kłamstwo, które wbito nam kiedyś do głowy i które bardzo często nam towarzyszy, kiedy mówimy o nauce i w ogóle o sprzedaży własnej wiedzy. To założenie mówi o tym, że musisz być największym ekspertem w pokoju, aby zarabiać na swojej wiedzy. Przez to regularnie przychodzą do mnie osoby i mówią: Kamil, ale ja na przykład dopiero zaczynam, albo Kamil, ale są na rynku osoby, które są już 10 lat, co ja mogę tutaj w ogóle jeszcze wnieść? Co mam zrobić takiego, żeby ludzie to właśnie do mnie przyszli, a nie do tych osób, które znają, którym ufają, które są na rynku już od jakiegoś czasu? I generalnie brzmi to logicznie. Tylko kiedy mówimy o budowaniu twojego biznesu opartego o sprzedaż własnej wiedzy, to naprawdę nie ma znaczenia, ile ty masz lat doświadczenia, czy masz więcej tytułów od innych i czy generalnie jesteś najlepszym nauczycielem na świecie. I naprawdę to jest właśnie ta pułapka, w którą wiele osób często wpada. Zaczynasz się porównywać z innymi. Tylko kiedy zaczniesz się porównywać, to w tej grze nigdy nie wygrasz. A jest dobra informacja, że to nie jest gra, w którą ty musisz grać. Odkryję przed tobą coś, co może zmienić zasady gry i sposób twojego myślenia. W biznesie online nie wygrywają najlepsi nauczyciele, ani najlepsi eksperci. Wygrywają osoby, które są w stanie przeprowadzić kogoś z punktu A do punktu B. Już kilka lat temu zauważyłem, że ludzie bardzo często wolą kupować produkty od osób, które są podobne do nich niż na przykład od wielkich guru. My bardzo lubimy obserwować guru, lubimy się nimi inspirować, oni nas podniecają, sprawiają, że słuchamy, spijamy śmietankę z ich ust. Natomiast bardzo często mamy ten dystans. Wyobrażamy sobie guru jako osoba, która stoi właśnie na tej wielkiej górze, my chcemy na nią wejść, no ale kurde, no on już tam stoi i nie pójdzie na dół, żeby podać nam rękę.
Dlatego my bardzo często wolimy kupować od przewodników, od osób, które są na tej ścieżce kawałek przed nami i mogą podać nam rękę, mogą nas wziąć, chwycić i pomóc nam postawić kolejny krok. Druga sprawa jest taka, że my bardzo często nie sprzedajemy wiedzy. My sprzedajemy transformację. I teraz założę się, że wszystko, co jest w Twoim e-booku, albo przynajmniej większość, jest już gdzieś powiedziana za darmo w internecie. Ale te rzeczy są rozrzucone. Nie dają jasnej, klarownej ścieżki. I teraz Twój potencjalny klient musiałby przeczesać bardzo dużo podcastów, filmów na YouTubie, jakichś poradników, blogów i tak dalej, aby znaleźć informacje i ułożyć to w jakąś rozsądną ścieżkę. Kiedy Ty sprzedajesz swój produkt, dajesz komuś instrukcję, coś gotowego do wdrożenia. I nie musi być to wiedza nie wiadomo jaka z encyklopedii. Chodzi o to, że ktoś dostaje ścieżkę krok po kroku z punktu A do B, wyznaczony cel i mapa, jak go osiągnąć. I teraz zobacz, ludzie w takim wypadku nie płacą ci za informację. Płacą ci za to, że oszczędziłeś im czas, za to, że dałeś im coś konkretnego. Ty dzięki temu nie musisz dzisiaj być największym, najbardziej znanym ekspertem na rynku, aby przekazać coś innym. Jeśli ty przeszedłeś jakąś drogę i znasz dojście do celu, możesz to opisać, opakować w twój produkt cyfrowy i dać ludziom jako rozwiązanie ich problemu. I gwarantuję ci, że to będzie dużo cenniejsze niż zalanie ludzi wiedzą, z której znowu nie będą w stanie wyciągnąć tego mięcha, które sprawi, że przejdą z punktu A do B. Tym sposobem przechodzimy do jednej z najistotniejszych rzeczy. Żeby zacząć, nie musisz wiedzieć wszystkiego, ale za to musisz poznać jedną zasadę, którą ja nazywam metodą dwóch kroków. Polega ona na tym, że wystarczy, że będziesz dwa kroki przed klientem, aby dać mu wartość. Zobacz, załóżmy, że ty dzisiaj nauczyłeś się grać na pianinie. Znaczy, no wiadomo, nie dzisiaj, ale uczysz się na przykład od pół roku grać na pianinie. Założę się, że nie wygrasz konkursu Chopinowskiego, no ani no raczej nie będziesz tutaj najlepszym muzykiem na świecie. Ale przez te pół roku nauczyłeś się 4 piosenek, nauczyłeś się 8 akordów, nauczyłeś się, jakie dźwięki są na klawiaturze oraz wiesz, w jaki sposób czytać nuty. I teraz jeśli weźmiemy kogoś, kto zupełnie nie umie grać na pianinie, pierwszy raz będzie dotykał klawiatury pianina, to jesteś idealną osobą, która jest te dwa kroki przed nim i jest w stanie dać mu wartość. Dodatkowo jesteś osobą podobną do niej. Wiesz, z czym się mierzy, rozumiesz jej problemy, bo jeszcze jesteś na podobnym etapie mentalnym. I ta osoba po pierwsze dużo chętniej będzie chciała się uczyć od ciebie, a po drugie masz wszelkie prawo, aby ją uczyć, ponieważ ty nie idziesz ze swoim produktem do osób, które są po pierwszym stopniu szkoły muzycznej i chcą uczyć się teraz po to, aby zdać na akademię muzyczną. Nie, ty idziesz do osób, które są na samym początku, na tym najbardziej basicowym poziomie. Inny przykład. Jeśli właśnie zdobyłeś 10 klientów na swój coaching, to jesteś idealną osobą do tego, aby nauczyć kogoś, jak zdobyć Pierwszych trzech klientów na jego usługi. Możesz mu pokazać, jak przeprowadzić pierwszą rozmowę, w jaki sposób dotrzeć do potencjalnych odbiorców, ponieważ ty masz już tą ścieżkę, którą przeszedłeś raz, potem powtórzyłeś i masz konkretny efekt. A jeśli dopiero co nauczyłeś się, jak postawić prostą stronę na WordPressie, to i tak wiesz więcej niż osoba, która nie wie dzisiaj, co to domena i nie wie, gdzie kupić serwer. Więc również taką osobę możesz nauczyć tego, w jaki sposób zainstalować domenę, w jaki sposób wybrać serwer, jak postawić WordPressa i jak zrobić swoją prostą stronę typu wizytówka. I taka osoba chętnie ci za to zapłaci, gwarantuję ci. Mimo że nie jesteś programistą. I to jest podejście, które jeśli zakodujesz sobie w głowie, zmieni wszystko. Zobacz, że przede wszystkim wychodzimy z tego założenia, że ty musisz być mega giga ekspertem, aby dawać wartość ludziom. Nie, skieruj swoje działania, skieruj swoje produkty do osób, które są na początku drogi, do rynku początkującego. Jeśli jesteś dwa kroki przed klientem, to naprawdę jesteś w stanie dać mu wartość, za którą świat będzie w stanie ci zapłacić. Więc przestań szukać wymówek. Przestań właśnie żyć z tym syndromem oszusta, ponieważ to jest coś, co trzyma największą ilość osób cały czas w miejscu i nie pozwala ruszyć. Masz wiedzę i masz doświadczenie w jakimś temacie. Opakuj je i zrób z tego biznes. Więc kiedy kolejnym razem usłyszysz w swojej głowie ten głos, że ej, jesteś niewystarczająco dobry, po co ty w ogóle chcesz robić jakiś produkt, ośmieszysz się, to powiedz w swojej głowie, że to dobrze, bo ty nie musisz być najlepszy, że ty dzisiaj jesteś wystarczający. I to jest najlepsze, co dzisiaj możesz zrobić i z jakim podejściem wyjść do tego, aby zacząć budować swój biznes online. Natomiast jeśli chcesz poznać całą ścieżkę, jeśli chcesz nauczyć się, w jaki sposób w ogóle stworzyć pomysł, stworzyć produkt, zbudować lejek sprzedaży oraz ofertę, to koniecznie w tym momencie kliknij w pierwszy link w opisie tego filmu, ponieważ tam przygotowałem dla Ciebie bezpłatne 90-minutowe szkolenie, podczas którego pokazuję Ci, jak od zera wejść w biznes online i jak pozyskać pierwszych klientów, oraz jak do tego wszystkiego wykorzystać AI, które połowę roboty zrobi za Ciebie. A skoro dotarłeś do tego momentu, to koniecznie kliknij teraz łapkę w górę dla YouTube'owego algorytmu. Również kliknij ten czerwony przycisk tylko tam na dole, aby zostawić subskrypcję oraz dzwoneczek, który znajduje się obok, po to, aby nie przegapić kolejnych filmów. Bo jeśli jesteś na tym kanale od jakiegoś czasu, to mam dla Ciebie informację, wracam z cotygodniowymi filmami. I to jest moje zobowiązanie publiczne, więc jeśli jesteś tym widzem, który jest już od jakiegoś czasu, zastanawiałeś się, gdzie się podziały filmy w ostatnim czasie, gdzie ta regularność i tak dalej, to zobowiązałem się sam przed sobą, że wracam do regularnego działania i dzielenia się z tobą wiedzą, więc tym bardziej zasubskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych filmów. A tymczasem ja dziękuję Ci, że dotarłeś do tego momentu. Zapisz się na to bezpłatne szkolenie, bo naprawdę jest wypełnione mięchem. I co? Ja nazywam się Kamil Fiszer i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym tygodniu. Cześć!